Bursztynek, bursztynek. Zielony. Plum, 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 plum. Uśmiech. Dobrzyńska. Bursztynek, bursztynek. No, proszę Państwa, coś was nie widzę. No ale miałem telefon. Tak, proszę Państwa, jesteśmy we Wrocławiu. To jest Wrocław, bardzo piękne miasto, proszę Państwa. No i nie ma nawet dużych korków jeszcze, jest prawie 15. Ciekawe, ciekawe, bardzo ciekawe, bardzo interesujące. Bardzo ciekawe, cóż to się dzieje w naszym mieście dzisiaj. Bardzo ciekawe. A tu proszę mi nie hamować. A co to za hamowanie? Co to za hamowanie? Gdzie mi tu? Co to za blokowanie ulicy? A ty niedobre to, kurde. A nieładnie, a nieładnie mi hamować, blokować.
No dobra, jesteśmy. Dobra, no to jesteśmy na właściwym pasie. O, dzień dobry, witam. Gdzie jestem? No we Wrocławiu, a we Wrocławiu, we Wrocławiu. A we Wrocławiu. Jadę sobie ulicą Grabiszyńską we Wrocławiu. A jakże, a co? Pięknie. Nawet nie ma korków, co ciekawe. Nie ma korków. Proszę Państwa. A ciekawostka. O, zielone. Zielone. A, zielone, zielone, zielone. Lecimy, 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 lecimy. Zieloniutko, zieloniutko, zieloniutko. Pięknie, pięknie. Elegancko. No, proszę Państwa, lecimy sobie Grabiszyńską. A dzisiaj, tak dzisiaj chłodno, 19 stopni. Rano, o, jeszcze dużo bardziej chłodno. Wietrzysko wiało, a to pokropowało deszczem. No, tak wiecie, jak to jest, nie? Raz tak, raz siak. No, nara, nara. No a co wy na to? Niedługo będzie system kaucyjny na butelki, nie? I jak to tam? Będziecie oddawać, czy nie będziecie? Ciekawe, nie? System kaucyjny. Jak to się mówi? Kaucja. System kaucyjny? Kaucjowy. Kurde, ja chciałem powiedzieć aukcyjny. Aukcyjny. No słuchajcie, będzie dodatkowa tam ileś tam do każdej butelki. No i pytanie, czy będziecie chodzić z butelkami do zwrotu, czy nie. No część ludzi nie będzie chodzić, powiem wam. Ja uważam, że duża część ludzi nie będzie chodzić. Bardzo dużo nie będzie. Część będzie, część nie będzie. Także różnie może być. Powiem wam, że ja czytałem takie opinie ludzi i komentarze, że ludzie będą kupowali opakowania, te butelki wielorazowe, nie? Bezzwrotne, nie wielorazowe, tylko bezzwrotne.
A nie wiem, będzie jak będzie. Powiem wam, że mam mieszane uczucia, czy to... Bo to strasznie, strasznie drogie, drogie będzie w utrzymaniu cały ten system. Także tu mam pewne wątpliwości. O co chodzi, nie? Znaczy nie wiem, no domyślam się, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi, nie? O ten tramwaj, co nie chodzi. Także ja wam powiem tak, w skrócie. Gdyby, bo ja jestem w ogóle człowiekiem, który uwielbia przyrodę, naturę. Nie używam celowo słowa ekologia, bo ono jest nadużywane i do końca nie o to chodzi, ale chodzi mi o to, że jestem cały za różnymi słusznymi działaniami proprzyrodniczymi. Celowo mówię proprzyrodniczymi, nie proekologicznymi, bo to jest... Celowo nie używam proekologicznego sformułowania, że to jest proekologiczne. Nie, nie, nie. Proprzyrodnicze. Ja to tak nazywam. Proprzyrodnicze. Proszę Państwa, i jakby rzeczywiście to miało przyczynić się do ochrony przyrody i środowiska, to słuchajcie, byłbym za tym, ale nie jestem do tego przekonany. Nie jestem do tego przekonany. Nie jestem do tego przekonany. No i widzicie, tak to jest. Takie czasy, nie? Dlatego ja mówię, jeżeli jesteście zmęczeni cywilizacją, od tego jest przyroda, między innymi, między innymi. Od tego przyroda jest, od tego ona jest, od tego jest ona. Żeby uciec do przyrody od tych wszystkich, słuchajcie, naszych cywilizacyjnych kłopotów. Oczywiście uciec na chwilkę, bo żyjemy w cywilizacji i od problemów się nie ucieknie, ale żeby troszeczkę... Kurde, czekajcie, bo telefon znowu, ale dobra. Ja teraz nie mam czasu, teraz ja prowadzę tutaj live'a, nie mogę odebrać. Proszę Państwa, proszę Państwa, ja Państwu powiem następującą rzecz. Dobra, ja i tak muszę odebrać, bo to potem, kurde, wiecie jak to jest. A ten co tak stoi? Jak ja mam teraz przejechać? A się wrąbał, kurde, jakaś ciężarówka tu stoi.
Ale tu wąsko, co? Kurde, co chwila ktoś marudzi mi telefonami, no. Wiecie, i przyroda nam daje takie możliwość, przyroda nam daje możliwość odetchnięcia z ulgą. Nie każdy lubi przyrodę, to jest też prawda. Że na przykład ludzie się wśród przyrody źle czują, bo ich osacza. <laughs> Ale ja każdemu polecam. Przyroda jest piękna, zainteresować się przyrodą, roślinami, zwierzętami. To jest ciekawe, ciekawe, bo to jest nasze otoczenie. Dobra, nara.